Jak najbardziej. Mówiłem to chyba wczoraj, że gdybym miał wydać dwa i pół tysiąca złotych na McDonalda, to to nie byłyby dobrze zainwestowane pieniądze. Tutaj jest naprawdę, naprawdę jest takie uczucie, że te pieniądze nie poszły na marne. I nawet to poczułem. Czuję się to, że jak czasami kupuję jakiegoś batonika i porównując to do, do, tutaj do udziału, to naprawdę ten batonik tam jest jakieś takie, nie, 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 batonik mi nic nie dał. Naprawdę batonik nie był tak wartościowy, jak tutaj przyjechanie i przeżycie tych wszystkich emocji. Oczywiście jak tych wszystkich emocji, to tych pozytywnych, które odczuwamy jako pozytywne i tych tak zwanych negatywnych. I to jest naprawdę świetne pod tym kątem. Zdecydowanie polecam, bo tutaj są, jednak uwalniamy te emocje i to mamy na całe życie. Tego nam nikt nie zabierze. A jeżeli uczymy się takiego uwodzenia taktycznego na zasadzie umiejętności, to w tych emocjach tego żalu, smutku, presji można zapomnieć o tym, co się miało powiedzieć w sytuacji, gdy dziewczyna tam coś mm, mm, tutaj tak normalnie głowę sobie poprawia. I tutaj emocje schodzą, mamy takie czyste, takie czyste porozumienie ze sobą. To jest nie do odebrania, uważam. Naprawdę warto. Przyjeżdżaj. Nie słuchaj, nie zastanawiaj się, przyjeżdżaj. Naprawdę jak będzie następnym razem na Facebooku, że jest szkolenie, nie zastanawiaj się sekundy. Po prostu wpłacaj zaliczkę, szykuj torbę i po prostu sobie cierpliwie czekaj, aż będzie dzień, w którym odbywa się tutaj szkolenie. Niby właśnie pytanie, co robiliśmy. Też, też miałem dużo takich obiekcji, że będziemy jakimiś bogami podrywu, a okazuje się, że wszystko sprowadza się do zwykłych, prostych rozmów i do szczerości. Bez żadnego kombinowania, owijania w bawełnę, czy podejść z tej strony, czy tutaj powiedzieć w, w, w jakimś sklepie, że, że zaraz, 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 poczekam na odpowiedni moment, e, tutaj są jacyś klienci, to ja tych klientów może jakoś robię. Nie. Ja się osobiście kieruję tak, że jeżeli jest dziewczyna i ona sobie tam sprzedaje coś i ma aktualnie klientów, to ja mam tak, że sobie wolę z rozsądku poczekać, że ona teraz musi tych klientów obsłużyć i potem przyjdzie moja kolej.
Jeśli chodzi z kolei o takie boom, że to jest szkolenie z uwodzenia, to nie, to nie jest szkolenie z uwodzenia. To też polecam wyjąć sobie to z głowy i odstawić to na bok, a najlepiej to może puścić w ogień, bo tutaj jest po prostu intencja takiej bardziej otwartości, bardziej zostania człowiekiem niż jakimś, niż przyklejenia sobie na plecy uwodziciel. I jeszcze pod spodem z jakimś dyplomem niewidzialnym byłem na szkoleniu z uwodzenia. Więc zupełnie coś innego. I co ciekawe, jest takie, być może u mnie się trochę pojawiało takie przekonanie, że skoro to jest, jakby nie patrzeć, bardziej szkolenie z relacji międzyludzkich, to nie, to, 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 to nie będzie, nie, to nie ma sensu, to nie może się udać, że nie będzie takiego efektu, jakby się oczek-, jakby się chciało, czyli seksu, pocałunków, randek. No dziwo, mogę z czystym sumieniem serca <laughs> powiedzieć, że z jedną dziewczyną poszedłem do kawiarni i jakby nie patrzeć to rano, no ta, ta randka była, a nie było podrywu, więc można. No, czy naj, więc najbardziej zrozumiałem, że te, te oczekiwanie, które wydaje się takie rozsądne, takie logiczne i prawidłowe, że trzeba do dziewczyn podchodzić z taką intencją podrywu, bo to jest jedyna furtka do pozna-, jedyna droga do poznawania dziewczyn. To zrozumiałem, że to wcale nie jest tak. Może być po prostu zwykłe cześć i to już jest właści-, właściwe myślenie, właści-, tak, tak prawdę mówiąc. A dopóki mamy w głowie to, że jedyna droga do kobiety to jest przez podryw, no to jest zawsze na starcie jakieś trzydzieści kilo oczekiwań, stresu, oporu, ścisków, wszystkiego w ciele, co no, odbieramy jako nieprzyjemne. Było, <laughs> było ustalone, tak, że trzeba tak, nie, nie że presja, słuchaj, tylko że no, podnosimy sobie poprzeczkę sami z siebie, dwadzieścia podejść dziennie. I to było zrobione i jestem z tego mega zadowolony, bo samo to, że się to zrobiło w ogóle, że się wykonało dwadzieścia podejść, to jest takie, o, robiłem to. I to nie jest tak, że raz, bo jak podejdzie się raz albo dwa razy dziennie, to jest się w stanie utonąć jeszcze w tych emocjach, w tych oczekiwaniach i się tego o tym zapomina po prostu, nie odczuwa się tego. Ale jak się zrobi właśnie dwadzieścia podejść, to raz, że będzie dużo emocji się wyleje i przez to, że te emocje się w-, staniesz się lżejszą osobą, to po prostu masz kontakt, że tak, było coś takiego. Także polecam.
Jakiekolwiek podejście. Nie chodziło o zagadanie, chociaż w pewnym momencie rozmowy już były coraz dłuższe, ale zwykłe po prostu podjęcie jakiegoś zwykłego cześć. To już jest done, to już jest zrobione. To jest właśnie brawo. Podjąłeś tą decyzję i na pewno poczujesz jakieś uczucia, które jak się wyczerpią, to będzie ci lżej i coraz łatwiej z biegiem czasu.